Witam, ja jestem Wiktor, a w dzisiejszym odcinku wraz z moją rodziną postanowiliśmy pójść posprzątać kawałek odcinka zaśmieconej ulicy obok drogi na Marcina Kasprzaka w Pile. Było tam okropnie dużo śmieci, nie powiem, że nie. Po prostu ludzie nie dbają o to. I teraz przechodzimy do samego sprzątania. Pierwszą rzeczą, jaką rzuca się w oczy tam, to wszechobecny właśnie nieład. Generalnie tam jest mnóstwo plastiku, mnóstwo przede wszystkim szkła, więc wzięliśmy rękawiczki i po prostu tam pojechaliśmy. Chwilę tam posprzątaliśmy, to nie było jakiś gigantyczny teren, to nie było wcale takie, nie wiem, 2 kilometry, tylko to było tylko 30 metrów, co nie? Więc to nie jest jakoś dużo, a pod koniec filmu sobie zobaczycie, więc radzę oglądać do końca, bo jak pod koniec zobaczyliśmy, ile nam zostało tego, to ja się za głowę złapałem i zobaczycie pod koniec odcinka. Ja potem odeszłem kawałek od mojej rodziny, takie 5 metrów i tam napotkałem jeszcze inne śmieci, więc wziąłem worek na plastiki, bo tam były głównie plastiki, było też trochę szkła, ale zająłem się generalnie tymi plastikami, bo było ich po prostu więcej, więc wziąłem worek i tam poszłem i zacząłem sprzątać. Było również bardzo dużo śmieci. Powinno się częściej, jakby to powiedzieć, sprzątać to, bo to jest naprawdę, niektórzy ludzie nie dbają o tą przyrodę i trzeba o tym wiedzieć po prostu, bo czasami po prostu ludzie nie dbają o to i potem takie sytuacje wychodzą, że inni dobrzy ludzie o to dbają i po prostu trzeba o to dbać.